Jakie było zadanie teraz przed wami postawione?
A, trzeba postawić e, pieczątki, tak, e, na wszystkie, na wszystkie liczby, tak.
Mhm. A teraz gdzie byliście?
E, byli w pokoju trzydzieści, e, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery.
Co to za pokój?
A to jest pokój e, pobierania nowych e, książek praktyk morskich.
Właśnie o to chodzi w podchodach akademickich. Organizujemy je dla grup studentów zagranicznych już po raz trzeci. I co roku studenci bawią się, poznając uczelnię, czyli poznają te najważniejsze dla siebie miejsca, które normalnie poznają w toku studiów. Nasi studenci mają okazję poznać się już wcześniej, mają okazję poznać się między sobą, czyli stworzyć grupy, w których się bawią. Takich osiem grup będzie biegało po całej uczelni, szukało tych miejsc, które mają zadane i będą tam wykonywać zadania, a w zamian za zadania dostaną pieczątki poświadczające wykonanie tych zadań. Także odwiedzą dziekanaty wszystkich wydziałów, odwiedzą Bibliotekę Główną Akademii Morskiej, odwiedzą dział personalizacji danych, który będzie dla nich ważny w przyszłości, dział stypendiów, który mam nadzieję też będzie dla nich ważny w przyszłości, odwiedzą dział praktyk, który, z którym każdy student Akademii Morskiej musi się zetknąć w toku studiów. Także myślę, że to dobra okazja, żeby poznać ten lekko zawiły budynek, w którym wszyscy czasem się gubią. Myślę, że dzięki temu będą się gubić mniej.
Trzeba było znaleźć na Facebooku e, stronę Biura Karier, tak, Akademii Morskiej, po prostu polubić, to wszystko już zrobione.
Przed chwilą graliśmy w koszykówkę, żeby zarabiać pieczątkę.
Ile rzutów trzeba było oddać celnych?
Siedem rzutów.
I co, udało się?
No właśnie.
Czyli zdobyliście kolejną pieczątkę.
Tak.
Trudne zadanie?
Nie bardzo.
Co jeszcze przed wami?
Jeszcze w pokój sześćdziesiąt szósty i sześćdziesiąt ósmy na Wala Chrobrego jeden dwa i jeszcze po innych budynkach Akademii.
Zdążycie?
No właśnie.
Trochę szukaliśmy na planach poziomów, a tak wszystko zrobiono.
A coś sprawiło największą trudność?
W bibliotece trzeba było dość trudno wykonywać zadania, bo sali no, w innych stronach i trzeba znaleźć było wszystkie. Ot, i to było tylko najtrudniejsze.